Siema, witam was na kolejnym odcinku. Dzisiaj otworzymy sobie darmowego megaboxa. Mamy szóstkę. Nie, to będzie gadżet pewnie. Please, żeby zadymiarz.
Let's go explore!
Dostałam B! I jeszcze bonus! Jo. Zgrane. Zgrane. Zostawcie łapkę w górę. No więc zagramy sobie tutaj rundę.
Let's see what's buzzing!
Aha, czekajcie. Tutaj musimy sobie zmienić na B. To B, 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 B. A tutaj, dobra.
Be cool!
Czekajcie, to patrzymy sobie odznakę. A tu jednak w grze.
So many specimens to discover!
Dobra. Go gramy. Gramy z Julka Kulka, wpadajcie na jej kanał. Subskrybujcie jej kanał, zostawcie łapkę w górę pod wszystkimi filmami, czy tam pod jak chcecie, ale zostawcie po prostu.
So many specimens to discover!
Ale ona też jak uderzy zadymiarza jakiegoś innego wroga, jak uderzy za drugim razem, to ma takie mocniejsze strzelanie. Zobaczcie, widzicie? O, i tutaj ma takie żółte teraz tutaj, widzicie? I teraz patrzcie. Dobra, pauza.